Siemanko, oto nasz silniczek do Jawy 50, automat tak zwanej Jawy Babety. Silniczek jest tutaj już, jak widzicie, wstępnie przygotowany, obczyszczony do rozbiórki, ponieważ przed rozbiórką zawsze trzeba sobie ten silniczek, ten czy tam każdy inny obczyścić, żeby te brudy nam nie wpadały, prawda, w tryby, w skrzynię korbową, w cylinder, także zawsze, zawsze trzeba przeczyścić. Tutaj się pokazały takie ślady farby, ponieważ rama, jak widzieliście, była malowana pędzlem, dlatego widać gdzieś tam ta farba też kapnęła. Silniczek po wyczyszczeniu wygląda znacznie, znacznie lepiej niż poprzednio, także takie czyszczenie no, na pewno się przydaje. Jeżeli odnawiacie motocykle, to nie warto na przykład rozkładać brudnego, wymienić tam jakichś elementów, obsylikonować i składać brudnego i dalej tak jeździć. No można tak zrobić, kiedyś tak ludzie robili, jeździli. Tylko wiadomo, jak to było, chwilę pojeździli, potem się popsuło, bo ten brud wszędzie, wszędzie wpadał. No, niedługo będziemy go sobie rozbierać, jak się znajdzie czas. Na razie tak to wygląda, na razie tyle. Ejo.